Witam w kolejnym odcinku. Będziemy kontynuować tutaj jeszcze rysowanie różnych układów, różnych obwodów sterowania bez udziału sterownika P L C, ale każdy automatyk takie podstawowe obwody powinien znać. Zapraszam. Dzisiaj zajmę się sterowaniem pompą, która będzie pompować ciecz do jednego zbiornika. I powiedzmy tutaj właśnie będzie jeden zbiornik z pompą, gdzie tutaj będzie jakiś poziom. Powiedzmy, tutaj tym poziomem nie będziemy się przejmować, ta woda cały czas napływa, powiedzmy. E, tutaj jest umiejscowiona jakaś pompa i ta pompa będzie pompować sobie tutaj tą wodę do większego zbiornika. I tutaj już ten poziom będzie odgrywał ważną rolę, dlatego że to będzie jakiś zasobnik, gdzie tutaj będzie czerpać jakaś maszyna, powiedzmy, ciecz, a tutaj będziemy musieli cały czas uzupełniać tą ciecz, właśnie włączając i wyłączając tą pompę. Czyli będzie interesował nas tutaj na pewno jakiś, jakiś poziom stanu niskiego. Tu będzie jakiś rodzaju czujnik poziomu. Wiadomo, że tutaj też będzie drugi czujnik, który będzie mierzył też poziom wysoki. Tutaj, jak mówiłem, cały czas ta ciecz będzie napływać, czyli nie interesuje nas, kiedy będzie stan wysoki, to jest w ogóle powiedzmy gdzieś tam pod ziemią, za jakieś zbiorniki, ale żeby zabezpieczyć pompę, musimy mieć tutaj jakiś czujnik, też na przykład wmontowany z boku zbiornika lub też na podstawie. O czujnikach to jeszcze będzie w następnych kilku odcinkach, ale tutaj będzie też jakiś czujnik, aby ten poziom nie obniżył się zbytnio, aby ta pompa nie działała bez cieczy. Oczywiście cała zasada działania, pompa przy niskim stanie powinna się załączyć, dopompować tą ciecz do stanu wysokiego, wyłączyć się oczywiście, stan powinien spaść do poziomu tego włącznika, znowu pompa powinna się załączać i e, oczywiście powinien się cykl powtarzać. Można by to oczywiście zrobić na jednym pływakowym jakimś włączniku, ale powiedzmy, że tutaj akurat te dwa czujniki odgrywają jakąś dużą rolę. E, Może trzeba będzie je przestawiać, może trzeba będzie zmieniać poziom tylko wysoki, a nie niski, także e, akurat może to tak wyglądać nie inaczej. Bardzo typowy układ, bardzo typowe rozwiązanie stosowane na przykład w, w przepompowniach różnego typu. Powiedzmy, pompa gdzieś znajduje się pod ziemią, a my musimy przepompować ciecz wyżej gdzieś tam do zbiorników. Także narysujmy schemat, zobaczmy, jak to będzie działać, co musimy tam zastosować, no a potem postaramy się coś takiego złożyć.
A więc zaczynamy od schematu, który już narysowałem poprzednio. Tutaj na pierwszej stronie oczywiście jest ten obwód główny zasilania silnika. My będziemy sterować tylko i wyłącznie stycznikiem. Tutaj w tym momencie będzie to pompa, która będzie pompować wodę, tak jak wcześniej to objaśniłem. Tutaj usunąłem cały ten obwód sterowania, bo oczywiście będziemy zaczynać od nowa. Jest tylko stycznik, cewka stycznika, którą będziemy zasilać. No i oczywiście tutaj styk normalnie otwarty od wyłącznika silnikowego. A więc pierwsze, co musimy tutaj zrobić, musimy założyć tutaj styk normalnie otwarty od wyłącznika w zbiorniku z pompą. Czyli jeżeli tam nie będzie wody, nie powinno nam się tutaj nic dalej dziać, nie powinno się nic załączyć. A więc umieszczę tutaj wyłącznik pływakowy. Tutaj podpiszę go tylko, żeby było wiadomo, co to jest. Przypnijmy mu tutaj naklejkę no water, może po angielsku. Ok. Będziemy wiedzieć, że to jest właśnie ten wyłącznik w zbiorniku z pompą. Co dalej musimy zrobić? Musimy zastosować tutaj jakiś przekaźnik na pewno, dlatego że nie możemy tylko i wyłącznie użyć styków pomocniczych ze stycznika, chociaż na pewno kilka można by było wykorzystać, ale będą te przekaźniki załączane odwrotnie do, do stycznika i nie zawsze w tym samym czasie co stycznik. Także musimy tu zastosować inne przekaźniki. No i zastosuję tutaj już pierwszy przekaźnik, a dokładnie cewkę przekaźnika. Powiedzmy, umieśćmy ją gdzieś tutaj trochę dalej i załączmy ją tutaj tak samo przy załączeniu całego urządzenia. Ten stycznik powinien zadziałać, kiedy maszyna zastartuje. Jeżeli zbiornik jest pusty, to oczywiście ten stycznik powinien załączyć pompę i ta pompa powinna być załączona. Powiedzmy, że tą y, cewką stycznika będzie właśnie sterować ten przekaźnik. W tej chwili ten przekaźnik załącza się y, również razem ze, ze stycznikiem po załączeniu maszyny. Dodajmy tutaj normalnie otwarty znowu ten czujnik pływakowy i niech on będzie tutaj ten S F dwa, a opiszmy go, że to będzie low level. Później dodajmy jeszcze tu drugi tak, górny czujnik pływakowy i też nazwę go tutaj high level.
Co tutaj się stanie? Jeżeli nie ma wody w zbiorniku, tak jak powiedzieliśmy, to stycznik powinien się załączyć. I w tym momencie się załącza. Oczywiście chcemy ten stycznik kontrolować przez jakiś obwód. Załóżmy tutaj styk normalnie zamknięty i przyłączmy go do przekaźnika R jeden. W tym momencie, kiedy relay, kiedy przekaźnik R jeden jest wyłączony, no to ten styk jest zwarty i stycznik załącza pompę. Co tutaj dalej się stanie? Jeżeli pompa zaczyna pracować, pierwszy ten włącznik pływakowy załączy się od niskiego poziomu, czyli pompa napełni do pełnego poziomu zbiornik, ten włącznik się włączy, ale pompa cały czas będzie chodzić, dlatego że przekaźnik R jeden cały czas nie ma jeszcze tutaj napięcia na cewkę, bo jeszcze czekamy na ten włącznik high level. Kiedy osiągnie ten w tym zbiorniku poziom wody ten wysoki stan, no to obydwa wtedy włączniki zostaną włączone i przekaźnik R jeden zostanie włączony, a tym samym styk trzy cztery zostanie rozwarty i stycznik się wyłączy. Czyli tutaj mamy spełnioną już jakąś część tego zamierzonego celu, czyli pompa po włączeniu układu włącza się, jeżeli zbiornik jest pusty i dopóki obydwa te czujniki poziomu nie załączą się i pompa wtedy się rozłącza. No dobrze, co teraz? Jeżeli poziom by zaczął spadać, ta woda jest upuszczana, poziom zaczyna spadać. Wtedy ten pływak od F S trzy rozłączy się i znowu przekaźnik się wyłączy, a tym samym styk trzy cztery zostanie zwarty i pompa znowu się włączy. Jeżeli to miało być sterowanie na jednym czujniku, to już taki układ by wystarczył właśnie, bez tego drugiego czujnika od niskiego poziomu. On po prostu ten jeden czujnik by włączał i wyłączał pompę. Ale my chcemy załączać tą pompę, żeby wiedzieć, kiedy jest wysoki poziom, kiedy niski. Może chcemy regulować sobie i wysoki, i niski poziom. Czyli musimy podtrzymać jakoś tą pracę przekaźnika do czasu, aż znowu poziom wody nie spadnie poniżej tego niskiego, tej dolnej wartości. Oczywiście możemy tutaj ominąć ten wyłącznik, podtrzymując przez dodatkowy styk, normalnie otwarty, przekaźnika R jeden. Łącząc to teraz w ten sposób, Robimy to, co robiliśmy już też na początku przy tych pierwszych układach, czyli samo podtrzymanie, w tym przypadku akurat nie stycznika, a przekaźnika. Więc przeanalizujmy to jeszcze raz. Mamy wodę w zbiorniku z pompą. Podawane jest napięcie. Podane jest napięcie na stycznik K M jeden, dlatego że powiedzmy nie ma wody w zbiorniku, a nawet jeżeli powiedzmy jest poziom jakiś pośredni pomiędzy niskim a wysokim, to i tak ten styk będzie tutaj zamknięty, dlatego że nie dojdzie do załączenia z przekaźnika. I jeszcze jedną opcję, powiedzmy, że zbiornik jest pełen i obydwa te czujniki poziomu są załączone, no to wtedy przy podaniu napięcia ten styk oczywiście się automatycznie rozwiera i pompa nie zastartuje. Także wszystko tutaj pasuje. No i powiedzmy, że nie ma w zbiorniku żadnej wody, nie jest pusty, pompa się załącza. Tym samym po jakimś czasie załącza się ten styk czujnika poziomu dolnego, pompa cały czas pracuje, załącza się styk poziomu górnego, w tym momencie załącza się przekaźnik R jeden. Tutaj oczywiście ten, zawrze się ten styk przekaźnika R jeden, a drugi styk przekaźnika R jeden oczywiście tu się rozewrze i pompa się zatrzyma. Woda przez zawór upływa, poziom maleje, styki czujnika wysokiego poziomu się rozwierają, ale przekaźnik cały czas zostaje załączony, dlatego że podtrzymuje go tutaj ten obwód. Poziom cieczy spada aż do niskiego poziomu, wtedy ten czujnik poziomu niskiego rozwiera te styki, obwód zostaje przerwany, relay się rozłącza, styk się zwiera, pompa się znowu załącza.
To jest w zasadzie całe sterowanie pompą i tak można to by zostawić, ale oczywiście trzeba dodać tutaj kilka elementów, takich jak sterowanie automatyczne czy też ręczne, no i kilka zabezpieczeń pompy. Dlatego, że ten odcinek robi się zbyt długi, to postaram się wyjaśnić wszystko w odcinku następnym. Za dzisiaj już dziękuję, pozdrawiam, do następnego odcinka.